Bardzo Was zachęcam, żeby to była taka normalna rozmowa. Jestem na przykład bardzo ciekawa, jakby ten film odebraliście, co Wam się wydało na przykład, nie wiem, nie do końca zrozumiałe może.
Takie filmy pozwalają nam w jakiś sposób też przeżyć to i postawić się w sytuacji danej osoby. Wiadomo, że nie jest to w stu procentach możliwe, ale jesteśmy w stanie to zrobić, a w ogóle przedstawiona tutaj historia jest dosyć wstrząsająca i to też bardzo otwiera oczy na to, co się dzieje wokół nas.
Mnie się film bardzo podobał. Historia bardzo ciekawa, bardzo ciekawie przedstawiona.
Nie no, spoko był. Trochę taki długawy, ale, ale fajny. Naprawdę dosyć, dosyć inteligentny, tak mi się wydaje.
To też jest bardzo fajne, że możemy się zetknąć z filmem, który jest w formie prosty, ale bardzo wartościowy.
Takie filmy, myślę, otwierają oczy i też dają odwagę mówić o tych problemach i żeby właśnie to już nie był temat tabu, tylko żebyśmy nie bali się o tym mówić i w pewien sposób walczyli z tym.
Tak. Ja jestem w stanie się wczuć w ten film i po prostu każdy odczuwa to inaczej przede wszystkim i każdy no, ma inną jakąś mentalność, ale myślę, że no, na przykład dla mnie było to dosyć takie przytłaczające i zawsze, gdy oglądam takie filmy, jest to coś, co później gdzieś tam w mojej głowie się kręci w podświadomości i to też sprawia, że zaczynam bardziej zwracać na to uwagę.
Takie filmy nie dosyć, że otwierają oczy, to też w pewnym sensie przerażają, ale wydaje mi się, że to dobrze, bo jednak jesteśmy w pewnym...
Tak. No one są prawdziwe po prostu.
Tak, jesteśmy przygotowane na to.
Film dokumentalny to jest no, bieganie z kamerą za ludźmi, którzy nas zainteresują, albo szukanie takich ludzi, którzy po- potrafią w jakiś sposób, czy to przez to, co mówią, czy przez to, w czym biorą udział, pokazać problem, który nas interesuje.
Takie spotkania, myślę, że dużo inspirują nas, bo część osób myślę, że mogłoby chcieć się później kierować w tym kierunku jakimś filmowym czy coś, szczególnie, że jesteśmy klasą humanistyczną i myślę, że takie spotkania mogą być dla nas takie wartościowe i możemy się trochę nauczyć przez nie. To też dużo nam daje, żeby w przyszłości później móc też rozmawiać na takie tematy.
No, dla niektórych lekcje polskiego mogą być nudne, a to może kogoś zainteresować i dzięki temu możemy rozwinąć się w kierunku takim filmowym i to może otworzyć wiele dróg.
Zazwyczaj po filmie się go wyłącza i to na tyle, a tak to tutaj możemy jeszcze się nad tym zastanowić bardziej. Jakoś temat zgłębić. Jak mamy jakieś pytania, to normalnie nie mamy komu ich zadać, a teraz mamy okazję po prostu.
Co doradzisz młodym ludziom, którzy chcą nakręcić film tak, żeby było wiarygodnie, atrakcyjnie i rzetelnie, zgodnie z nazwą projektu?
Wiarygodnie i rzetelnie. No to znaczy, żeby przede wszystkim poszukali w sobie, co ich nurtuje i co ich um, zastanawia.
A potem, żeby spróbowali się zastanowić, w jaki sposób to można przełożyć na język filmu. I to są oczywiście najtrudniejsze decyzje, ale najpierw ta decyzja musi wyjść ze środka i albo z głowy, albo z serca, zależy. A potem to już jest takie trochę mm, kombinowanie, jak te wszystkie rzeczy, które nurtują młodych ludzi, przełożyć na język filmu i żeby to było też oczywiście atrakcyjne dla widza.